Witam serdecznie, nazywam się Magdalena Szulc, reprezentuję firmę SEGRO. Jest mi niezmiernie miło witać Państwa na finale Akademii SEGRO. Akademia SEGRO jest realizowana po raz drugi. Gratuluję młodzieży przebrnięcia pierwszego etapu. Za chwilę <laughs> kolejny etap.
Na początku uczniowie podeszli sceptycznie, ponieważ suche czytanie reguł nie wywołuje w nich entuzjazmu. Niemniej jak tylko zaczęli grać, wciągnęli się bardzo i duże było zainteresowanie, także cieszy nas to.
Każdy z nas tutaj z młodych osób zebranych czuje się w miarę doceniony, jeśli chodzi o nasze jakieś własne kompetencje w logistycznym podejściu do sprawy i tego, że możemy się wykazać faktycznie gdzieś tam znajdowaniem nowych rozwiązań na problemy, które są już poruszane od wielu lat i na które tak naprawdę rozwiązań szukają właśnie firmy, których aktualnie i dzisiaj słuchaliśmy wykładów i przedstawień.
Dużo było tych pomysłów, co można tu zrobić, jak to najlepiej wykalkulować, żeby tutaj ten zysk był jak najwyższy, więc tych możliwości było naprawdę multum, ale myślę, że jakoś sobie daliśmy radę.
Spodziewałam się ciężkiego wyzwania, ponieważ to w szkole już było ciężkie. Przygotowuje to nas niesamowicie do tego, co rzeczywiście czeka nas w prawdziwym życiu, ponieważ w szkole nikt nas nie nauczy takiego biznesu, marketingu wręcz bym powiedziała.
Na pewno bardzo ciekawe pod tym względem, że nie spodziewałem się jakby rozmachu całego wydarzenia, bo jest zorganizowane na najwyższym poziomie.
Jest to finał drugiej edycji Akademii SEGRO, naszego autorskiego projektu, który realizujemy w ramach programu Responsible SEGRO, Odpowiedzialne SEGRO w Polsce.
Szkoły są przeładowane materiałem, który niekoniecznie pasuje do realiów biznesowych, więc możliwość wyciągnięcia młodych ludzi ze szkół daje im niesamowitą przewagę na rynku oraz zrozumienie, jak te mechanizmy mogą funkcjonować.